Witamy wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a ze mną dzisiaj jest Ziutek.
Dzień dobry, witam wszystkich w ten piękny dzień.
I witamy was na naszej farmie, że tak powiem. E, przedstawimy wam dzisiaj maszyny, które się tutaj znajdują. Powiemy co i jak, no i pewnie zaczniemy żniwa.
Dokładnie.
E, jo, trzeba, trzeba, no by w sumie nasze pierwsze żniwa na tej farmie, ale wszystkiego co i jak to dowiecie się w trakcie odcinka.
Pierwszą robotę, nie? Dobra, to teraz co, oprowadzam, nie? Bo ja to jestem w tych sprawach ogarnięty, nie?
No, no dobra, no prowadzaj.
No, z- ogólnie to jak widzicie na naszych ekranach C trzysta trzydzieści z kabiną i z turem.
E, Tur oczywiście odpięty w krzakach leży, bo jest nam <laughs> potrzebny raz w roku, to wiecie, to tak...
Elegancki. A, k- a kto go tam wrzucił?
No ja, no ale używasz tego tura, Ziutek, nie denerwuj mnie. Nie używasz go i tak.
No dobra, cho-, chodź, chodź do tej drugiej, y, tutaj, yy, można powiedzieć naszej stodoły głównej tak naprawdę. Jak jesteśmy obok, to zajrzymy.
No to taka... Taka bardziej szopa, ale to jest taka bardziej szopa z naszymi skarbami, bo tutaj w sumie najcenniejsze nasze maszyny stoją.
Otwieramy wrota. Tak. Tak. Dokładnie, C trzysta sześćdziesiąt po remoncie normalnie, laleczka, lalunia bajunia tu z kabinką.
Aż wam pokażę, jak chodzi. Za pierwszym od strzała normalnie pali, nie ma to tamto.
Bo jak szybko obrotowy, to się nie dziw, no.
Jo, ale zgasimy, bo teraz paliwo drogie, a ona chla jak smok.
O Jezus, przy orce szczególnie. E, <laughs> dobra, dalej za nią jest Sipma Z dwieście dwadzieścia cztery łamane przez jeden. Do kostkę, do kostek, bo niestety nie stać nas na jeszcze na prasę rolującą, będziemy, będziemy na widły lecieć, będziemy to zbierać później.
Jo, nawet na widły nie jesteś ty.
No, o,
Będziemy ręcznie to zbierać, bo na widły to nie ma kasy.
kurna mać. E, dalej tutaj Agromet Poland, czyli przyczepa samo... Włączyłeś światło?
No tak, to żeby widzieli. No co wyłączasz ty?
Dobra, jest prąd drogi.
Ja wiem, że prąd drogi, ale to widzowie, żeby widzieli.
<laughs>
No dobra, no. Jesteś...
No jest widno.
I widzicie, ja do niego chodź, kupimy do domu jakieś ładne zasłony. To on, nie, bo drogie wszystko. On to najchętniej to by złotówkę to trzy razy oglądał, zanim wyda. Z nim się rozwijaj.
<laughs> Dobra, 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 nie gadaj za dużo.
No ale to czekaj, ja tu może powiem, bo ty tak powiedziałeś, że nie powiedziałeś. No jest to przyczepa samozbierająca, jest dość często używana, bo no dużo siana robimy, yy, znaczy siana, trawy robimy w, trawy robimy w pryzmę i ona nam służy właśnie do pryzmowania tej trawy.
No bo świat, światło. Produkcja siana. No.
No bo jednak jakbyśmy wszystko mieli w kostki robić, no to trochę byłoby ciężko, a tak część pójdzie w pryzmę jako kiszonka, a część idzie w siano i normalnie kostką.
Dalej. Pół na pół takie. No jo. Tutaj nasza pszczółeczka, czyli, y, K Z B trzy B Vistula. Słynna stara Vistula, mało wydajna, praktycznie mało wydajności, zero totalnie. No ale jeszcze jakoś kosi, to przynajmniej koso nie musimy ciapać tego wszystkiego.
Jo, jo. No i tutaj operatorem jest y, pół na pół, zawsze był dziadek, no ale dziadek już teraz jest, y, no nie domaga, no to no, no to my z Ziutkiem się pół na pół dzielimy, bo oboje mamy takie średnie pojęcie o koszeniu, więc dopiero się uczymy, to jest nas, nasz dopiero pierwszy sezon, tak jak mówiliśmy.
Na emeryturze. Wie-, Wiesz co ci powiem?
No.
Trzeba będzie kiedyś w Bizona zainwestować, bo to nie idzie.
Nie no, bizona się kupi, Ziutek, my tu bizona, my tu kiedy jeszcze Lexiona kupim.
Pozdro, pozdro dla kumatych, nie?
<laughs> Za, za, za takie ceny to wiesz.
Ale no, jak widzicie, dziadek o wszystko dbał, no to wszystko jest odmalowane, tu kawałek rdzy wyszedł, to dziadek od razu cało, cały element malował, co nie?
Polerował.
No, ee, no silnik, jak widzicie, perełka, zero wycieków, zero niczego, paski wszystkie są, łańcuchy, no aż się świecą, no pięknie to wygląda.
Silnik oczywiście, silnik oczywiście od stara. No wiadomo, jeszcze w tamtych czasach od starów było, nie było Leylandu, bo to dopiero Bizony miały te Leylandy.
A ja to nie wiem, ja to się tak nie znam na tych y, wisulach i wszystkim.
A no widzisz, kto duży gospodarzy.
Jak my tak samo, ty, jak my w tym samym wieku, jak my bliźniaki, co ty pierdzielisz? <laughs>
No widać, który bardziej doświadczony w tych sprawach. Ej, no zostaw te drzwi.
Dobra, dobra.
Dobra, no tutaj mamy...
Ty, ty ziutek, ty ziutek może w takich to ta, w innych to tam ja zawsze przodowałem, ale to...
Po... Powiedz mi, dlaczego ten pająk jest niebieski, ja się pytam. Kiedy ty go malowałeś?
Ty, no przecież w tamtym roku w wakacje, przecież on tak, on już był brązowy, ale nie przez to, że był brązowy, tylko przez to, że rdza wszędzie wychodziła, no to pomalowałem na niebiesko.
On... No sobie taki s-, taki...
Bo mi, mi farby zostało tej, takiej wiesz, plakatowej, nie, to pomalowałem.
A. No, ty no lepiej <laughs> plakatowe, dobrze, lepiej niebieski niż taki sraczkowaty by miał być, jak to wyglądało.
No.
No to co, tutaj nasza kosiarka, niestety, yy, no tutaj Bartek kosił i u, u, urwał te, te, te osłony tutaj wszystkie, jak to on.
Osłon, osłon, osłon nie ma, no praktycznie żadnych, nawet, a tutaj tej, o tej tutaj od pasków to nie ma, dlatego że jak pojedziemy na nasze łąki z chaszczami, to paski się od razu palą i się nie opłaca tych, tych osłon zakładać.
No bo urwałeś. Tak.
E, co dalej?
Nie chcę się przyznać, nie chcę się przyznać, że pogubił.
Siewnik do kukurydzy i do buraków, kiedyś dziadek buraki siał, ale no nie jest on już, już uży...
Ćwikłowy to chyba był, o ile się nie mylę.
No i sprzedawał tam na cukrownię normalnie, ale już y, przez, nie wiem, trzy czy cztery lata to już nie jest używany wcale, już nie siejemy, nie sadzimy, znaczy bardziej no.
No. Trzeba będzie kiedyś pomyśleć, to sprzedać, nie? Ale to, to, to jeszcze może się pomyśli nad tym może jeszcze.
Nie, znaczy albo jakoś kukurydzę zaczniemy, bo on jest też do kukurydzy, co nie?
A no to, to chyba, że tak. No i tutaj, y, co tu mamy? Isarię, trzy metry około, typ, y,
I jest to względnie nowy nabytek na gospodarstwie, bo dziadek ją kupił y, też chyba około trzech lat temu.
z,
No to tak.
ja, z lat siedemdziesiątych to, ale to wiadomo.
No ale, ale kupił teraz, co nie? Dobra, z- zamknij wierzeję.
No to to wiadomo. Dobra, wy-, wychodzimy. Dobra, bo przeciąg jest, witamy z tyłu.
Y, to teraz...
No i tur, który miał być właśnie w, w krzakach, wyciągnąłeś go chyba, co?
Nie no, ja tak żartowałem, że w krzakach stał, nie? No tutaj wiesz. Ale ogólnie to tur jest yy, malowany podobnym odcieniem do tej przewracarki, tylko że troszkę więcej tutaj jednego pigmentu dałem, no i tak wyszło.
Pająka. No, drzewo, drzewo na opał, tutaj wszystkie... <clears throat> A to nie, dobra, nieważne. No tutaj słynna kopaczka, którą kopali, pamiętasz w tych latach, kurna, siedemdziesiątych, o sześćdziesiątych.
No, my takie szkraby byliśmy, dziadek chodził, znaczy ten, to kun, a nie, to już przerobiona na ciągnik. To...
No to, to, ale to wcześniej było kunne, bo to przed to już, wiesz, przerobione, no.
No tak, no tak, mówię, że przerobiona na ciągnik. No i dziadek do ciapka to zapinał, Wyko- tam przejechał dwa rządki, my to zbieraliśmy, jeszcze babka, tam się cała rodzina zjeżdżała. Ta, a nie daj Boże, jak y, dziadek samogonu przyniósł, tam jeszcze taki wujek przyjeżdżał, to, to i wujek, wujek leżał, i dziadek leżał, i my takie po pięć lat i my musieli ciągnikiem do domu wracać.
Oj, to było coś. Oj, oj, oj.
No i ich też na pakę trzeba było wrzucać, a to nie takie ciąg.
No, ale, ale się człowiek nauczył, jeden rok nie wiedział jak wrócić, drugi rok nie wiedział jak wrócić, a trzeci rok to już sam do ciągnika siadał, już wiedział co to się szykuje.
A teraz taka propos, zanim ucieknę, do jasnej cholery, czy ty za dużo tej farby niebieskiej nie miałeś? Czemu to jest niebieskie i to jest niebieskie? Czy ty się dobrze czułeś, czy ty... Czy to przez jeden punkt niebieskiego?
No bo mi się niebieski kolor podoba, bo ja mam oczy niebieskie i to jest pomalowane pod moje oczy. Chłopie, jak ja zajeżdżam tam na G S i tam jakaś ładna pani stoi i ja do niej na bajerę. A czemu ten rozrzutnik jest niebieski? A popatrz w moje oczy. I już wszystko się wyjaśnia, co nie?
Dobrze, dobrze, że nie zielone.
Ale ogólnie to tutaj już jest rozrzutnik przygotowany pod, pod żniwa. Nadstawki takie udrutowaliśmy z ziutkiem, tutaj wkrętareczka, piła, piła ręczna, bo na spalinowo nas nie stać oczywiście.
No przed...
No i takie burty zostały przez nas wykonane.
No. Beczkowóz oczywiście, uwaga, przelanie grozi awarią. Sprawdzić poziom oleju. Sprawdza, sprawdzałeś olej?
No z dwadzieścia, nie no, kiedyś tam sprawdzałem. P N dwa, P N,
Mała, ma, P N dwadzieścia, mała beczułka, no ale jak na razie musi nam starczyć, no bo...
ta ciapek targa, czy tam sześćdziesiąt, zależy co jest wolne i ten i ten daje sobie radę.
No.
E, tutaj mamy wideły, wideły cztery yy, do tura, no, do obornika.
K-, kro-, krów nie brakuje. Czwórki? A, do obornika, no i już do wszystkiego.
No wiadomo, to mamy łyżkę i widły i nam starczy do wszystkiego, tak szczerze.
E,
Bel, no, to, to taki, to nie jest taki, to jest taki zgniły, nie, no nie wiem, to jest dziwny kolor.
noż cholera jasna. Znowu niebieskie. No ty żeś prze-, Dziwny kolor, pług taki sam, tak?
No, no, przecież to z jednej fabryki brane było, to wiesz, no to ten. Ale tu
No to tak, kulty-, kultywator, e, pod, e, w sumie trzydziestkę, sześćdziesiąt daje radę, pług trójka pod, e, pod, pod tą, pod sześćdziesiątkę.
dwie są, ogólnie są dwie trójki, co nie, ale tak zazwyczaj brązowa jest przez trzydziestkę ciągana, dlatego jest wyżej trochę ustawione kółko. Znaczy nie, ta jest przez sześćdziesiątkę, ta przez trzydziestkę. Tutaj jak widzicie kółko jest trochę niżej ustawione, tu trochę wyżej i żeby normalnie, wiecie. No i z tym i z tym pójdzie, co nie, ale trzydziestka trochę po garach dostaje. Nie, mieliśmy, miało być tak, że kupimy jedną trójkę, to już nie pamiętam którą, a jej miała być odcięta jedna skiba, bo dwójek nie, nie mogliśmy nigdy, nigdzie dostać.
No lżej było. Dorwać.
Ale że trzydziestka sobie dawała radę, to, to tak zostało już takie z pięć lat.
No i tutaj brony zostały te trójki po trzydziestkę z obciążeniem kół, czerwoniutkie, wreszcie coś innego. No i tutaj szary wał do, taki do ugniatania, no nie, posiewny ował, posiewny.
No, no, no.
No taki. No to co, ruszamy te tyłki.
No i to... A, no i jeszcze tam ogólnie to mamy zgrabiarkę siedmiogwiazdową, ale ten... Sąsiad, poży sąsiad pożyczył, no.
Sąsiad poży-, sąsiad pożyczył.
I, no i jeszcze nie oddał, ale no, nim, jak nie odda, to pojedziemy do niego z siekierą i odda.
E, nie na wizji takie rzeczy.
No, <laughs> no i ogólnie co jeszcze? Mamy piętnaście krów dojnych.
No, mlecznych. No co, chyba r-, można ruszać, y, ten c-,
Jo, to ja proponuję ci, żebyś ty pojechał z ciapka, a ja spróbuję wyciągnąć Vistulę z garażu.
Czekaj, tylko nie urwij, bo tobie, to, tobie czasem to strach coś dać. No, co żeś zrobił?
Dobra, dobra, ja ci mam przypomnieć, to kiedyś słup za dzieciaka by skosił? A,
A kto, a kto przyczepę pogiął, jak cofał?
jak my przyczepy nie mamy.
No ale to jak nie mamy tej samozbierającej, toś tam z tyłu klapa była wgniecona, bo w słup uderzyłeś, jak cofałeś.
A. Dobra, tam uspokój się. Ten ogólnie też, yy, ja tak jak mówimy, no to dziadek przeszedł na emeryturę, no i my zawsze dziadkowi pomagaliśmy, ale to jest taki pierwszy sezon, gdzie wszystko robimy samemu, co nie?
No. No.
I zaczynamy od takiej komuny, a chcemy dążyć do fortuny.
Dobra.
Dobra, wiesz co? Ja wyjadę tu, pojadę polnymi, bo tutaj policja stoi, czasami ja uprawnień na to bestię nie mam. Dobra.
No.
Dam trochę gazu. Jedziesz tam, jedziesz. Mam nadzieję, że mnie tu słychać, bo Vistula trochę głośna.
Jadę, jadę, ja. Ty, te, to, to, te walkie-talkie z Biedronki to jakoś tam daje radę, ale nie wiem jak długo.
Dobra, nie będę tu gasił Vistuli, bo jej nie odpalę. Dawaj. Tutaj, tutaj pod ten, e, pod rozrzutniczek oczywiście.
Przyczepę trzeba by było. Wow! Jakąś kupić. Tu kurna postawiłeś tego tura na milimetry.
No ja widzę, że ty po pijaku jeździsz.
Jakim po pijaku, człowieku?
Dawaj, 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 dawaj. Ty, ty widzisz, gdzie ty cofasz? Dawaj, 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 dawaj. Sp sprr, spokojnie, ty tam ze sprzęgła to nie strzelaj. No jeszcze dawaj, dawaj, do, dobra.
Jak to...
No o, okej, urwa. Czekaj.
No.
Coś kurwa nie mogę złapać. O.
O, złapało. Dobra, zapnijmy wałek, kable.
Dobra. Eee, no i co, jedź chyba, nie? Kable podpiąłeś, bo tu hamulcy nie...
Jo.
Dobra.
Tak, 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 tak. A zwolniłeś... A, Boże, dobra, zwolniony ręcznie hamulec.
Dobra, dawaj ze mną. Dobra, ja mogę przegazować to Vistulę, chyba się jej nic nie stanie.
No to, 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 to tak się daje na zimnym.
Nie no, tutaj nie będę jakoś jej tam ten mega, ale wiesz, no... Jedziemy ogólnie dzisiaj w rzepak ciąć, bo... No bo przy rzepaku najmniej roboty mamy i żeby już potem jeden sobie talerzował czy coś, a przy pszenicy jeden będzie musiał kosić, drugi prasować.
A wiesz, że rzepak powinno się kosić w południe?
Dobra. No jest południe.
Kurwa, faktycznie. Czasu nie, nie, nie złapany czas taki zapierdziel.
Dobra. Dobra, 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 dobra.
Jak ja tu chyba talerzówę idę, ten, znaczy agregat i od razu po tym.
Agregat chcesz? Eee, wiesz co?
Od razu.
To lepiej, żebyś ty pojechał trawę kosić, wiesz?
Czekaj, czekaj sobie tutaj ustawię. Mówi, że rozpoczęcie sianokosów.
No, ja sobie w następnym przy, e, odcinku pojadę, to poprzewracam czy coś. Czy ty sobie zacznij dzisiaj kosić, a u siebie skończysz, a ja będę dalej ten. Bo tam e, ło, łąka dość...
No jak tam, ja mogę pszenicę u, u siebie na tym, na materiale tutaj skosić tu obok nasz to.
A, no do, no dobra, no dobra. Znaczy to my mamy tam następną, jęczmień mamy. Znaczy pszenicę też, co ja gadam.
A bo tutaj obok, nie? Tu, to, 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 no, pszenicę tu obok.
A to nie jest nasze, ty, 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 ty jaki pijany? My mamy tam dopiero koło domu te duże pole.
Ty kurwa. A, to, to. Dobra, to się zaraz, to się pier, pierdyknie, a tam będzie chyba trzeba, o ile się zmieści na rozrzutnik, bo tam dużo mniej.
Jo, ogólnie to tutaj raczej na odcinku te pole mi się uda skosić.
No wszystko prawdopodobne.
Dobra. No to jak, chce, jak, jak chcesz, co nie?
Dobra.
Możesz, możesz jechać i, i kosić trawę.
No tak, chyba tak, tak z, zrobię, no. Tutaj tam po, pojadę.
Tylko jedź głów...
Trochę daleko mamy tą łąkę.
No, ale to jedź główną tam, nie? To będziesz miał bliżej tutaj. Pojedziesz, skręcisz koło Hirka i praktycznie prosto cały czas.
Ach, ale ta sześćdziesiątka łączy.
Ale pi- pięknie, pięknie to wygląda, nie? Ogółem. Takie, takie żniwa polskie.
Jo.
No niestety sieczkarni w Vistuli nie mamy takiej technologii, to jeszcze tu nie posiadamy.
W powrocie. Tam noże wsadziłem takie, wiecie, do cięcia rzepaku, bo były takie.
No ale tutaj...
Ale to, to słabo sieka, to nie to co sieczkarnia, nie jest równomiernie rozłożone, no niestety.
No, no. Ale trzeba, trzeba się cieszyć, że coś takiego jest, nie?
No coś za coś.
Boże, tutaj sąsiad te belki poustawiał koło tego pola. No i...
Ja mu kiedyś sprzątnę te belki.
Ja kiedyś, ja kiedyś też mu te belki sprzątnę, nie? A będę większy ciągnik miał, to specjalnie się to w pryzmę wwalę, niech to, wiesz, się skulkuje u nas na pole i wiemy, zabieraj to dziadu.
Czy...
Muszę to omijać. Co tam przy...
No bo...
O, po... widzę, że pojechałeś, dobra, elegancko. To tam, e, nie wiem, no ile ci, ile skosisz, tyle skosisz.
Machniem raz, dwa.
Ja najwyżej będę u siebie w odcinku przewracał. Czekaj, kurwa, tu ominiem tego, to drzewo. Bo zaraz przywalę.
Dobra, ja już jadę tutaj do łąki.
Eee, ogólnie na koncie zaczynamy z kwotą około dwudziestu tysięcy. No bo tam do roboty chodziliśmy. Tyle nam się udało zarobić. Eee, plus dziadek tam troszkę dał. No wiecie, na dobry początek.
Na start.
No, na start. Dziadek oczywiście żyje, no ale jest na, na emeryturze i, i po prostu...
Emeryturze. Znaczy, tam gdzie można, to jeszcze pomoże, no ale nie, nie we wszystkim.
No ta, no ja czasami, czasami może wiecie, może kiedyś na odcinku dziadek wyjdzie tu do nas pogada, czy podjedzie coś tam ciapkiem, czy coś. Dziadek jeszcze taki w miarę sprawny, nie? Ale no już mówi, że czasami tam nam może pomóc, ale on nie chce już gospodarzyć.
Swoje przepracował.
Swoje właśnie przepracował.
A szczególnie na koniu.
Jo, wszyscy, znaczy no nie wszystkie, no bo jak widzicie dziadek już trochę potem tych ciągników nakupywał. Dwa kupił te ciągniki. Pierwsza była trzydziestka, dlatego trzydziestka matura.
Cześć Zbyszek!
O, Zbychu tam też kosi?
No to... No, kurwa, w mleczarni jest. Idzie do mleczarni.
A, jo. My też jakiś, bo dziadek to tam takim wózkiem ciągał, ale my to chyba kupimy jakoś to. Jako może, jako może to taką dwukółeczkę małą z takimi bańkami, czy jakiś ten, żeby te mleko odwozić.
O Jezu! No.
Trzeba będzie coś, trzeba będzie coś poszukać.
Tu mostek.
No, dobra. Ciach, wałek, rozruch. I ruszamy z sianokosami od razu. Drugi pokos, co jest?
A ten, ogólnie to w, w pryzmę tniemy, czy... Ja bym w pryzmę ciął, tak szczerze.
Można i w pryzmę, no.
Bo pryzmę mamy pusto teraz, no to ja bym w pryzmę pociął. Po, po sobie to wiesz, samo zbierajkę, no bo będziemy mieć słomy od groma, kostek. Właśnie nie wiem, wszystkie kostki zostawiamy, czy część na... do sprzedania tam do tego?
No to zależy, jakie będzie zapotrzebowanie tym, tym krowom.
No w sensie mamy jedno te duże pole, to myślę, że jak te jedno duże pole sko- skosimy, to do tych piętnastu naszych krówek to to starczy. Tej słomy, nie?
No powinno, tak mi się przynajmniej... Mam taką nadzieję.
No, no, no. No to nie wiem, no jeszcze będziemy patrzeć. No bo mamy tutaj rzepak i mamy jeszcze, jeszcze jeden ten, jeszcze jedną pszenicę. Takie pole dość też srogie. I fajnie by było, żeby trochę tych kostek sprzedać, nie? Zawsze trochę byśmy sobie zarobili. A jak widzicie też gra, e, też na kierownicy dzisiaj, dlatego tak w miarę płynnie.
No, no, no.
Postanowiłem, że na taką serię no to musi być kierownica, bo no bo fajnie to wygląda. Tak wiecie, łagodniej. I też re, lepiej mi się wdrążyć, realnie gram jak, e, jak mam kierownicę.
Dokładnie.
Ale fajna ta Vistula, nie? Podo- podoba mi się te, ta maszyna.
O, takie co innego.
Czekaj.
Kurwa, ale tu spadek.
No tam się do rowu nie wal, bo ja cię nie będę wyciągał.
Tu jest strasznie beznadziejnie przez te górki kosić tę łąkę.
Zobaczymy tu ile jest, ty. Jeszcze dużo miejsca. <laughs> Myślę, że tutaj całe te, całe pole skosimy i może jeden zbiornik będzie. No ale to za duże pole nie jest, co nie, no to trzeba brać to pod uwagę.
To tak.
Eee, co, rzepak od razu chyba sprzedajemy, nie, nie mamy gdzie tego trzymać, nie?
No, no, no. Nie, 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 bo to dwa dni i on będzie, trzeba by było go przerzucać, bo on zaraz biały się taki robi i nie będę chcieli tego przyjąć.
No to sprzedajemy od razu. Nawet może, nie no dzisiaj to nie będę już leciał. Eee, jutro się rano ten... O, chcesz u siebie na odcinku jechać go sprzedać?
Można i od razu i sprzedać, nie? I
No, to ty będziesz miał koszenie tamtego. Albo ja polecę, sprzedam, ty będziesz kosił.
cholera jasna, przez te górki kurna kosiarka złapać nie może trawy.
Jo?
Nie chce kościć.
Może no, że tympę, ty.
Jak tympę? Wysoko spadki są, ona opuścić nie chce się niżej. Sześćdziesiątka strasznie trzyma na podnośniku. Kurna jego dziad. To nie robota.
Tam dwa razy ten.
Trzeba tu...
Dwa razy po wajchlu i to. Yy, dźwignię od y, podnoszenia i może się naprawi.
Żeby to tak działało.
Dobra. No to tak działa, w sensie w realu tak jest. Czasami, że jak się podnosi przytnie, to trzeba podnieść i puścić i puścić do zera. Jak od razu w sześćdziesiątce, nie wiem jak jest w trzydziestce, bo dawno nie jeździłem, a w sześćdziesiątce jak masz, yy, jak przynajmniej u mnie tak jest, to tam się przycina coś, co nie?
No niestety.
Masz coś takiego, że jak wydasz wajchę z samej góry do samego dołu, to się nie opuści do samego dołu, nie?
Mhm.
Tylko trzeba tak yy, stopniowo, nie? Tak jak on opuszcza, tak ty musisz to wajchą. A.
Uff, dobra, udało się.
Skusiłeś?
No udało się tam trochę, ale no musiałem odciąć.
O kurw! Zapchał się ty! Ja pierdzielę.
No da, no nie gadaj, że mocarnię zadusiłeś.
Ty, wjechałem tu. Rurę rozłożę. Trzeba ten, bo pełny zbiornik miałem i nie zobaczyłem. I jak urwał w te... Te to... Dobra.
No.
Lecimy pociągnik.
Tak to jest. Nie patrzysz, kurna, w zbiornik, tylko jedziesz, aby jechać.
Ty, patrzyłem jeszcze, mówię, trochę starszy miejsca, a jednak, jednak, jednak nie. Dobra.
To nie jest bizon, żeby tyle, że wejdzie dwie i pół tony.
Ty, to jednak będzie więcej jak zbiornik. <laughs> Ale ciapek ładnie chodzi. Podoba mi się to, jak ciapek chodzi tutaj.
Jezu. Ta łąka to jest naprawdę ciężka.
Ty no...
Taka nierówna.
Chociaż nasza kosisz?
Naszo, naszo.
Ur.
Już chyba nie, nie, nie Mirusiowi chyba poszalałeś.
Miruś, no Miruś ciekawy jak tam żyje. Czekajcie, muszę taki szmyk zrobić. Że muszę tak i... Czekajcie, czekajcie. No niestety tak yy, niektóre modyfikacje są dopracowane. Że muszę tak, o. Sypie się, sypie się, pięknie to wygląda.
Dobra, ogień.
Łogiń.
Teraz na tłoki. I cyk, piąteczka.
O, to ty tam urwiesz to <laughs> rotacyjno, ty.
<laughs>
Chociaż y, znam takich, co serio piątką koszą, co nie?
Hmm.
Ja, ja zazwyczaj jestem y, fanem
Czwórki.
czwórki. Zazwyczaj koszę czwóreczką. No ale na moich łąkach jakby piątką wjechać, to tam <laughs> amen, no. A interimo, a jabar. O. Co ty mówisz?
I no kretowisko.
Nie, no to nawet kretowiska to kretowiska. Ja mam ee, albo łąki, które są ee, w różnych dziwnych kształtach, albo są pofalowane, w sensie fale Dunaju. Że wiesz, że górka dołek, górka dołek, górka dołek.
No.
Albo jak już mam długą, taką, gdzie mógłbym pozapierdzielać, to mamy... Mam właśnie też taki... Poryta czy coś jest tam i w ogóle. To tam zazwyczaj czwórka jest grana. Czwórka, trójka, co nie? Z jednej strony trójką jeżdżę, z drugiej czwórka.
No.
Mam ten niefart, że moja łąka jest takim przejściem między, wiesz, między krzyw, y, między takimi falami, a między równą łąką, co nie?
Cholera!
I na połowie łąki mam e, równo, tak jak na stole praktycznie, a na drugiej połowie mam e, falę Dunaju, co nie?
No. Nie, ja chyba sprzedam, nie, kurna dziot, chłopie, sprzedajemy tę łąkę albo zmieniamy kosiarkę, bo to nie idzie, to albo podnośnik trzeba naprawić, no tak nie łapie w ogóle, noże są nowe, bo przed chwilą sprawdzałem, no i nic, no nowki, funkiel.
Najwyżej się pożyczy jako dyskówę od tego.
Dopiero
No nie wiem, no tam musi, sam się przejadę, może ty taki, może ty na cięgle żeś źle ustawił i dlatego nie bierze.
tam gadasz, głupoty. Dobra, w jedną stronę będę tu jeździł, gdzie górek nie ma.
<laughs>
Bo to nie, nie wuja, to nie robota.
Czekaj, żeby sąsiadowi po burakach nie wjechać, to sobie cofniemy tak o. A w Vistuli jest dobrze, że się odwracasz i widzisz, jak tylne koło idzie, nie?
No. Ale gorzej, bo koło silnika siedzisz.
No, jak to wszystko. Pierdzielnie.
Bardziej to gorąca woda, jak ci trysknie, to dopiero będzie. Poparzenie trzeciego stopnia.
No, no. A to jest bardzo niebezpiecznie to zrobione, nie?
No. Ale wcześniej nikt nie patrzył, czy e, ma, aby robić, a nie żeby było bezpiecznie.
No. To ktoś opowiadał też, że go tam ta woda oblała, nie? Joker czy coś takiego? W sensie dziadek Jokera?
No, no, no. Dziadek. No, no, no.
No nie wiedziałem, czy dobrze właśnie kojarzę.
Dobrze, dobrze, ileś.
Dobra, no i co? Pierwsze żniwa takie rzepakowe zaraz będziemy kończyć. E, na, zapraszam oczywiście na kolejny film do Ziutka. U niego zobaczycie drugą część. Znaczy bardziej kole, kolejny odcinek.
Chłopie, ty...
I be,
Kurna dziot.
będzie jeden odcinek u mnie, drugi u Ziutka. Tak na zmianę będziemy dodawać zapewne.
Jo, z jednej, z jednego...
Dobra.
Z jednego gospodarstwa.
Oczywiście. No, takiego czegoś dawno nie było na kanale u mnie. Stwierdziliśmy, że zrobimy nową serię. A też chcemy w końcu serię, na której jesteśmy taki realni, że tak powiem.
Real, sto procent realistic.
Realistic. Dobra. Tutaj sobie zawinę. O, idealnie na header. Maszyna, stop. Elegancko.
A podwórko odstawiłeś?
Eee, nie, właśnie, właśnie będę się wysypywał. To, co mi tam jeszcze nakosiłem. I, i odstawiam na podwórko, no tak.
No to wszystko już jest jasne.
Co?
O Jezus Maria, kurna, no ten, te cięgno muszę poprawić.
Ty, jak się będziemy tak męczyć, to wezmę dyskówkę od tego. Od yy, sąsiada pożyczę. On od nas grabiarkę pożyczę, to nam... Kurwa. To nam kosiarki nie pożyczy.
W sumie.
No to... Czekaj, zapomniałem, że tu tak nie można tym... Tym, tym, tym rozgnojnikiem.
Cholera jasna.
Trzeba kombinować.
No to pokręcisz trochę.
Znaczy wiesz, o co chodzi, czy nie?
No. Ale ja muszę pokręcić.
A. Dobra, niech on się tu wysypie elegancko. I co, zjeżdżamy na gospodarstwo.
No będziesz miał co do, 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 do kaszania jeszcze.
No to jak mówię, ja to tam się nie będę denerwował, ja se pojadę do tego. Do sąsiada wezmę to dyskówę i będzie chwila, moment skoszone.
No ja tutaj y, podrzucę ci ten. Ja już też wracam do domu, bo tutaj już dłu-, dłu-, dłużej nie, więcej tego nie nakoszę. To już sobie tam wiesz, dojedziesz i dokończysz to, bo nie da rady inaczej.
Dobra, luźno.
Ja już tutaj wracam.
Ja też.
Ojej. Przy okazji tam jeszcze noże zapasowe wezmę, bo tylko jed-, nie wziąłem zapasowych. Docinka tu, żeby tam jakiegoś kretowiska czy czegoś nie złapać.
Ty, ale dobra, na podwórko w sumie wstawię. Do stodoły nie będę chował, no bo to i tak zaczynamy te żniwa, to...
No, no.
Po co? O, tutaj
Ja trochę słabe hamulce w sześćdziesiątce.
walimy się na podwórko. Chociaż w sumie co to za problem wyciągnąć z tej wiaty, jak on z headerem wchodzi.
Dokładnie.
Dobra. Cofamy sobie. O, wrócił. Ty, co, ja kierunek mam wrzucony? Popatrz go.
Dobra.
Przypadkiem.
Odstawiłeś?
Jo. Jeszcze po trzydziestkę trzeba iść.
Dobra. To idę.
No to leć. A co? Ja się z wami, widzowie, chyba będę żegnał. Eee, kurde. Czy ja otworzyłem... A nie, git jest. Eee, do następnego odcinka. Cześć i opa. Elo, Ziutek, pożegnałbyś się.
Siema, do widzenia.
No i zapraszam na kolejny odcinek do Ziutka. Cześć.